Cześć widzowie, witam was LoLus.
I Macos. I patrzymy sobie na Sniper 2 Ghost Warrior.
Bardziej Skrypt 2 <laughs> Skrypt Warrior.
Jeśli myśleliście, że jest gra bardziej zeskryptowana niż Call of Duty, no to jeszcze nie widzieliście tego.
No to jeszcze nie widzieliście wszystkiego. Zacznijmy może od ustawień. Oczywiście mamy wszystko, co się da na full. I od razu mogę powiedzieć, że Polacy CryEngine'em troszkę nie umieli się zająć, bo gra na najwyższych ustawieniach ciągle wygląda gorzej niż Crysis na najniższych. Ten sam silnik oczywiście.
Tak, CryEngine 3.
Crysis ciągle wygląda lepiej. Dobra, wróćmy do singla. Multiplayera nawet nie będę próbował włączyć, bo siedzenie w krzakach i snajpienie się nawzajem to jest największa bzdura, jaką ktokolwiek mógł wymyślić w jakiejkolwiek grze.
To prawdopodobnie działa tak jak w Elite V2. Po prostu kampimy przez 15 minut, aż ktoś kogoś znajdzie.
Tak, dokładnie tak to działa. Sobie odpuścimy to od razu. Dobra.
Into the water, quick!
Łe. Będziemy kontynuować naszą pierwszą misję z aktu pierwszego, która do tej pory skraszowała się tylko 5 razy.
Theoptista, yeah.
AI jest tak debilny, że no naprawdę.
Straight shot to the Overwatch.
Może zacznijmy od super efektu Bloom. Nie wiem, czy to teraz tego tak nie widać.
Jeszcze nie wiemy, czy to będziecie to widzieć, ale jest straszliwy, jest tragiczny po prostu wręcz.
Jest... Raz działa, raz nie działa. Teraz akurat postanowił nie działać.
W miejscach, gdzie jest ciemno, to najczęściej działa.
No, dokładnie tak.
Jakby, nie wiem, ukrywa kiepskie shadery, kiepską animację, nie wiem, co to ma ukrywać.
Grafika nie jest tragiczna, no, kamyczki nawet wyglądają... No mówię, ciągle wygląda to jak Crysis na najniższych. Będziemy mieli trochę otwartej przestrzeni, to... Jeszcze turbo snajperka.
Tak, jeżeli spodziewacie się jakiegokolwiek, jakby to powiedzieć, symulatora <laughs> zabijania ludzi snajperką, no to to jest po prostu Call of Duty ze snajperką. To nie jest żaden symulator. Arma to nie jest, chociaż o armię też.
O Jezu, znowu mnie goście widzą, zanim w ogóle zdążyłem usłyszeć, co mam zrobić.
Clear, take the shot.
No. No.
Clear, go.
Może opowiedz o genialnej mechanice tej gry z tym pikaniem.
Aha, to jest tak, że jeżeli popika sobie troszeczkę dłużej, zbuduje nam się taki czerwony pierścień na dole ekranu, to zostajemy trafieni. Nieważne przez kogo i skąd, po prostu ja pierdolę.
Tango's down, advancing.
Jeszcze ta broń czasami potrafi się bujnąć przed strzałem. Oczywiście gra zmusza nas, żeby kucać wszędzie i cały czas i wstrzymywać oddech. I każdy nasz strzał musi być tak zaplanowany, precyzyjny, że o kurwa ja pierdolę.
I jeżeli coś nie jest zeskryptowane, to zapomnijcie, że przestrzelicie się przez jakikolwiek materiał.
Tak. Blacha falista, deska spróchniała, wszystko jest kuloodporne.
A przeciwnicy mogą was zabić przez kamień. O, to też jest ciekawe.
On the ground, stay low.
Ale się będziemy teraz skradać.
Wasz partner AI może się zaciąć.
To są te shadery na very high. Jeżeli oglądaliście nasz gameplay z Army, to możecie sobie porównać. Najniższe ustawienia tam, a najwyższe tutaj. No bieda i slums. Będziemy coś zabijać.
Multiple tangos beneath us. We need to shift their attention before moving. I got eyes on the truck's fuel tank. Should cause quite a racket. Go for it.
Ale to było biedne.
<laughs> Wziąłeś mi to z ust.
Ten efekt po prostu tragiczny.
Gdzie jest ten koleś nasz? To jest dopiero Ghost Warrior. Przemknął niepostrzeżony.
Nie wiem, on się potrafi zaciąć, potrafi zniknąć. Czasem możesz go puścić samemu i zabije wszystkich. No takie ciekawe to jest.
Taki pet.
Taki pet, dokładnie. O ile sam model broni jest całkiem całkiem, to model pistoletu pod odpowiednim świetle wygląda tragicznie. To nie jest źle, ale w pełnym świetle jest taki paździerzowy trochę.
Don't engage them. They're playing into our hands. Copy that.
Że te ludziki biegają po prostu jak ryby, takimi falami. Ławicami się przemieszczają. O, tego słowa mi zabrakło.
Take the shot.
Nie, jak go zabiję z pistoletu, to się... O kurwa, nie mogę zmienić broni już.
No to... <laughs>
Poważnie. Próbuję właśnie zeskrolować, ale niestety.
Nie mam pytań, no to zabij go z pistoletu.
No.
O! Udało się. Tak, skrypt na skrypcie. Czasami nie będziecie mogli się na to odwrócić, zmienić broni.
Gra stwierdzi, że macie kogoś zastrzelić, to zamrozi wam wszystko i będziecie stać.
Sniper at the bell tower in the distance. He's got a good view. We need to get rid of him.
O Jezu, dobrze. Ja pierdolę. Ta mechanika pikania jest tak denerwująca, jeszcze w żadnej grze... Bo Jezu, nigdzie nie widziałem czegoś takiego z syfu. Aha, dobra, może muszę kucnąć, bo inaczej go na pewno nie trafię. Już gra o to zadba, żebym go nie trafił. Dobrze. Och, szaleństwo.
Few scattered enemies around this area.
<clears throat> Tak, Elite V2 i X-Ray
Pick them off with your rifle. Use your binoculars to track them.
Ciągle, ciągle lepszy.
ciągle lepszy. Tam była wiele fajniejsza mechanika. Przyznam szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o gry, które zostały zrobione przez Polaków, to w Bulletstormie było wiele lepiej, <laughs> jeżeli chodzi o snajperkę.
I efekty. No, powiem szczerze, no ta gra jest bardzo biedna, jeżeli chodzi o same granie sobie w nią.
Co jest? A, radio im popsułem, dobra.
Ja pamiętam pierwszą część tej gry, która, o ile jeszcze grałem ją wtedy na Xboxie, o ile tragiczna może nie była, to była tania, bo kosztowała 79 zł na Xboxa w dniu premiery.
Kurwa. Tania. Tylko właśnie smutne jest to, że polskie gry jak nie są tanie, to są chujowe.
No.
I tutaj niewiele się zmienia niestety.
I tak sobie.
Poza tym, że gra jest tania, nie można o niej wiele dobrego powiedzieć.
No. I teraz powiem jeszcze jedną rzecz na temat tej gry. Wygląda to tak. Spędziliśmy już dobre 2 godziny grając w to i tu się nic nie dzieje. Po prostu idziemy i strzelamy do przodu ze snajperki, ukryjąc się za kamieniami.
Że powiedzmy sobie od razu wprost, że 2 godziny nie dlatego, że po prostu taki długi gameplay jest, tylko dlatego, że walczyliśmy z bugami i zawieszającym się AI.
Tak.
I co jakiś czas padały skrypty w grze i trzeba było powtarzać misję.
Area clear.
Szaleństwo.
Lepiej by było, gdyby ta kula przechodziła mu tak przez głowę i za tą kulą kamera leciała.
Enemy forces are neutralized or preoccupied.
To byłoby nawet, nawet fajne.
Proceeding to rendezvous.
Ale pewnie rozbryzgu krwi nie potrafili dobrze zrobić, więc tak samo jak wybuch.
Jak się motion bluruje wszystko, to po prostu oczy mnie bolą. Wiem, można to wyłączyć, ale...
O, to było dobre.
O, to jest ta high fizyka.
Yeah.
Tragedia z nędzą.
A to są high tekstury tak w ogóle. Weź się tu nie, ale zobacz tak bliżej, bliżej ziemi, jak są.
No może przesadziłem, nie, ale... Pamiętam, że grałem kiedyś w Far Cry 1 jeszcze na starym kompie i wyglądało to lepiej.
No, możecie od razu zauważyć, że jest hejt co do tej gry.
Okay, Cole, this is my stop. I backed up Keller and his men.
Ale to nie jest z powodu. Myśmy naprawdę chcieli, żeby ta gra była dobra.
Position in the church's bell tower. Good luck.
Instalując ją stwierdziliśmy, kurczę, naprawdę będzie fajne.
W końcu zapłaciliśmy za nią całe 60 zł.
A no, okazało się, że jest taka, no przejdzie się, bo przejdzie, ale. O, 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 jak w Armie znowu.
O, przynajmniej... <laughs>
Kolejna gra, która nie potrafi wyjścia z wody zrobić.
Ej, wiesz co jest Macos najgorsze?
Co?
Za cenę palety browarów kupiliśmy dwie gry, które są beznadziejne.
No, to prawda. Z czego jedna, która jeszcze nawet nie wyszła do końca.
No ale mieliśmy pasa od naszego kolegi serdecznego, którego pozdrawiamy. Ech.